Porobię.
Okay.
<laughs> ASMR to się nazywało? No dobra.
Kochani.
Tutaj stara.
I głośna. A dzisiaj?
A dzisiaj jest równo o jedzeniu, tak jak zaczęłaś.
Dlatego był taki wstęp. <laughs>
ASMR chyba już nie będziemy więcej robić. Okay. No. Kochana, dzisiejszy odcinek jest o jedzonku.
Tak, lubię taki temat. Lubię temat jedzenia.
Ale wolisz słodkie czy słone? Bo teraz miałaś słodkiego coś, więc...
Miałam batonika, ale o niebo wolę słone.
No. Ja też wolę słone jedzenie.
O wiele wytrawne dania, w ogóle dania. No, dania, no.
<laughs> Jedzenie.
Nie, wolę słone, bo czuję, że bardziej się nimi najadam. Słodkie jest tylko na deser, ale nie zawsze jem deser.
<laughs> Mi tak słodkie przymula też.
Więc tak, troszeczkę tak.
Może z powodu cukru po prostu.
Ja za dużo cukru to też <laughs> dla mnie to niedobrze.
Ty nie potrzebujesz cukru, żeby mieć dosyć cukru.
Ja.
Wiem, o co się rozchodzi, tak?
<laughs>
Wiem, o co się rozchodzi.
Dobra. Oczywiście, jak to ja sobie zrobiłam jakiś tam wstępny tutaj research.
Zaraz.
Chciałabym tylko podkreślić, zapomniałam o tym wspomnieć odcinek temu, ale uwaga, Mazda działa.
No. No.
Mam nadzieję, że przez najbliższe 2 tygodnie się nie popsuje do opublikowania tego odcinka, ale na ten moment Mazda działa. Jeszcze jej nie odebrałam od mechanika, ale dostałam wiadomość, że działa i że mogę ją odebrać.
Czy nie wiesz, czy działa? On mówi ci. A. <laughs> Okej.
Dobrze. Jedzenie podzieliłam wstęp nasz na aspekt finansowy.
Okay. No, na studiach to jest najważniejsze.
Na studiach, tak. Coś byś chciała tutaj powiedzieć może?
Tak, chciałabym powiedzieć, że mnie...
Może na podcaście byś coś powiedziała teraz?
W którym nawet jestem w tytule, no bo się przydało.
Może teraz powiesz coś o aspekcie finansowym jedzenia może?
To, że mnie irytuje, że warzywa i owoce są, no jakby dobra, są coraz droższe, a ja ubóstwem mieć właśnie owoce i warzywa, przez co to jest takie, ale jak to kiwi na sztuki, a nie na kilogramy?
Takie drogie.
Jak to za kiwi złoty 60? Za jedno takie kiwi! 2 złote prawie, że.
O.
Oj, oj, oj. No.
Tak, no drogie, no drogie, no co macie.
A nawet jak kupujesz sobie, nie wiem, jakieś mrożonkę warzyw, to one są takie, ale to jest mrożonka warzyw, to jakby to się ma i nie ma trochę do świeżych owoców, a to się to najbardziej i warzyw.
Mija z celem, no.
No, jedzenia świeżego na myśli ogólnie.
Uwaga, zapisałam sobie taką sentencję.
Mhm.
<clears throat> Nie kupuję na zaś, ponieważ dokonuję analizy ryzyka.
I wolę chodzić częściej, kupować mniej, niż pozwolić sobie na to, żeby coś było popsute.
To powinno się tak pokazywać taki napis teraz. Tak, zrobimy taki cytaty Roxany.
Analiza ryzyka.
<laughs>
<laughs> Co ja miałam w głowie? Na zajęciach musiałam to któryś napisać.
Ale wiesz co? Teraz też przeszłam na ten typ myślenia, bo ja lubię sobie mieć przygotowane jedzenie, wiedzieć, co się zje, ale przez jakieś 3 tygodnie tak kompletnie miałam ochotę cokolwiek szykować, że uznałam, pierdolę, mogę mieć codziennie pustą lodówkę, <laughs> trudno się mówi.
O, a... Mhm.
I tak bym miała.
Tak, ja kupuję, nie kupuję na zaś, idę do sklepu i średnio wydaję 50-40 zł, więc jestem jak, co wy gadacie, jaka inflacja, za każdym razem wychodzę na zakupy i 40 zł wydaję. Nie zmienia to faktu, że chodzę tam bardzo często, zawsze wtedy, kiedy już nie mam czego zjeść, kupuję sobie zazwyczaj <laughs> rzeczy na tosty i na jakiś obiad.
Ej, ale twoje tosty są dobre.
Slay.
Bo masz toster. Powracamy do innego odcinka na temat przeprowadzek.
O, mam opiekacz do tostów.
<laughs> A to nie, to z takich rzeczy, które bym mogła codziennie, znaczy co bym jadła w ostateczności, kiedy już bym i tak nie miała prawie co nic do jedzenia, to ja się bardzo zmuszam do tego, żeby nie przejść na fast foody.
Mam opiekacz.
One są tanie, jeśli na przykład nie mam na myśli fast foody takie, że restauracyjne, tylko w sklepie, na przykład zupka chińska jakaś, jakby zupa, nie zupa, tylko pizza mrożona, albo znaczy okej, nie potrafię się przekonać, że frytki z piekarnika są fast foodem.
Nie są? Mhm. A, okej. Mhm, mhm.
Jakby to nie jest dla mnie jeszcze fast food, po prostu tak mentalnie to jest dla mnie jedzenie na każdą imprezę.
Pokrojony ziemniak przez maszynę.
No.
A sprawdź skład, może wcale nie jest tak źle z mrożonym ziemniaczkiem.
<laughs> No. Tak, ale to jest mnóstwo tłuszczu, jakichś konserwantów czy coś takiego.
A, one są już usmażone, sobie racja.
One są pół usmażone, to jest półprodukt, no można powiedzieć.
Mhm.
To wracamy do wcześniejszego odcinka na temat tego, czemu mieliśmy urywkę.
No, z tego, co zdążyliście już zauważyć, nasze odżywianie leży. Ja...
Nie, ja bronię swojej godności. Nie leży, ono po prostu jest ekspensywne. Jezu, jest drogie.
Stan agonalny to jest moje odżywianie.
Agonalne? No tak, bo ty potrafisz zjeść pierwszy posiłek o 16:00.
Umiera. No nie, nie tak późno, ale o 14. <laughs> Jest to kanapka za 8 zł ze sklepiku obok, bo nie wyrabiam się po prostu.
No.
Ale nie, bo jakby no ja, kurde, wolę spać <laughs> niż jeść. Jem cały czas tosty. Nie, no serio, u mnie odżywienie leży. Powinnam to zmienić. Zdaję sobie z tego sprawę. Przyznaję się. Przyznaję się, że się nie odżywiam dobrze.
To mi po prostu też niezdrowe jedzenie.
No ale...
Ja nie wiem, czy to jest jakaś już bariera w moim umyśle, którą przeskoczyłam. Nie smakuje. Jak widzę coś, że coś jest niezdrowego, to od razu wiem, że mi nie będzie smakować.
Nie, no ja lubię.
Jakby ja wychodzę z założenia, że mi nie będzie smakować i tak samo nie potrafię zjeść paczki nawet małych takich lejsików. Nie.
Ja mogę zjeść dwa i mam dość.
To będę jadła za ciebie. I zapisałam sobie taki tutaj podpunkt tipy dla, jakie możemy dać.
Mm.
Ja nie dam. No ja nie,
Na studiach gotowanie zup. Po prostu.
No ale z zupą często sobie mówią, że się nie najedzą, ale w sumie ja... O, takie danie, które ja jem bardzo często do pożygu, to jest pomidorówka, którą robię...
Mm. Moja mina mówi wszystko.
<laughs> No Magda po prostu nie lubi pomidorówki.
Znaczy nie, że twoja, tylko po prostu pomidorówka. Dzięki, mamo.
Ale przepis mojej mamy na taką szybką pomidorówkę to jest mój przepis na każdą pomidorówkę. I to jest taki słoiczek winiary z takim, on tam ma taka konsystencja, w sensie tak esencja z wywaru i to jest zamiast kostki rosłowej. I to się daje do wody i tej i tego płynu z tego wywaru daje się przecier pomidorowy i jest zupa.
Masz na myśli słowo bulion?
Bulion. <laughs> Jo. I jest zupa. I do tego ryż albo makaron, kto jak woli. I jest zupka.
Znaczy to pomijając już pomidorową. Kartofle, ziemniaki, slash kartofle, makaron czy ryż?
Mam wybrać?
No do zup. Tak na stałe, stałe.
Do zup. Na zawsze makaron, bo ja uwielbiam makaron.
Tak.
Ale ostatnio się przekonałam do pomidorowej z ryżem, choć wolę makaron, no.
Mm.
Z makaronem wszystko zjesz. Moja podstawowa dieta to są tosty, zupa pomidorowa i makaron z czymś.
To u mnie musiałam ograniczyć nabiał, więc zazwyczaj to po prostu był jogurt z... Aha, ty chcesz kichnąć? Myślałam, że coś się znowu z kamerą.
Musiałam się poprawić.
<laughs> Tak, bo w ogóle nie było widać tak boczku. O nie, to źle zabrzmiało, przepraszam.
No dobra, ale nie. No mów, dobra, no.
<laughs> No to jogurt, jabłko, codziennie jabłko, jakiś sok, herbata na pewno, mnóstwo wody. I w zależności co zjem, to staram się posiłek ciepły dziennie zjeść, to na pewno. No i mnóstwo chleba, jak to Polak prawdziwy, z jakimiś dżemami, szynkami czy serami, ale to też w naszym przypadku drogo, po prostu drogo.
No, chleb jest właśnie... Dobra. Teraz tak...
Drugi aspekt, jaki sobie wypisałaś, oprócz finansowego na pierwszym, to jest?
Tak. No właśnie, kurczę, nie wiem, ale no to były te tipy, było odżywianie.
No.
Teraz mam, co nam smakuje. I mam w nawiasie kuchnię świata. Jaką byś wybrała kuchnię, którą mogłabyś jeść do końca życia?
Mm.
Tylko tą.
Ale taką, co już spróbowałam, czy jakąkolwiek mogę sobie wybrać z tego, co widziałam przepisy, słyszałam.
Jakąkolwiek, ale jeśli wybierzesz jakąś, którą nigdy nie jadłaś, a możesz ją jeść do końca życia, to jesteś wariatką.
No to koreańską, bo nigdy nie jadłam, a z chęcią bym jadła całe życie. Dlatego, że się naoglądałam przez ostatnie 2 miesiące filmików. To jest Englishman in Korea, czy coś takiego.
No.
Facet jest bardzo popularny. Z Jolly to też prowadzą kanał. Facet po prostu uczy jedzenia koreańskiego, kultury koreańskiej, jakby zapraszając ludzi po prostu takich zwykłych taksówkarzy z Londynu na przykład i oni sobie jedzą barbecue, albo bierze niektórych ludzi właśnie do Korei, cały mają taki zestaw. A możesz mnie kiedyś zabrać do Korei, to nagramy filmiki. <laughs> Nie, ogólnie to po prostu, a to się nawet złożyło, że mam z anime bluzkę, ale to się po prostu złożyło, ja anime nie oglądam. To koreańskie, a jak nie koreańskie, to może po prostu polskie. W serduszku polskie jedzenie, polskie pierogi, zupy, żurki, krupniki. Całe życie.
Ja myślę, że się wszyscy domyślą, ja bym wybrała kuchnię włoską. Wybrałabym te pasty, te makarony, te pizzę.
Ja chyba bym się przejadła tą ilością. Znaczy, to jest bardzo zdrowe jedzenie, to tak. Ale wiesz,
No tak, ale wiesz, wybieramy konkretną kuchnię, to jakby takie są zasady naszej gry aktualnie, Magda.
które się
<laughs>
no.
Dodałabym ewentualnie polskiego schabowego.
Ale najbardziej naprawdę zróżnicowaną kuchnię to jest kuchnia amerykańska. Bo tam jest wszystko. Tam jest kuchnia całego świata.
To prawda. Ale wybrałabym włoskie. Teraz nawet jak byliśmy z dziewczynami w Hiszpanii, jadłyśmy włoską kuchnię. Jadłyśmy pizzę i makarony. Ja zjadłam capricciosa, kurwa, carbonarę.
Ale to przynajmniej nie są polskie, to nie są przynajmniej polskie pizze, które mają po 15 składników i nazywa się wiejska.
No. <laughs> Dobra.
<laughs> Jakby...
Mam jeszcze jedną dla nas kategorię przygotowaną. Już wiemy, jaką kuchnię, a teraz coś innego.
O, a w ogóle polećcie nam coś w komentarzach do jedzenia nowego.
Wymień
Bo czemu nie?
coś taniego. <laughs> Coś dobrego, taniego.
Coś taniego. Powietrze. No.
Napiszcie w komentarzu.
Tak. Piszcie komentarze, to na pewno nam też pomaga i wspiera.
Madzia.
Tak.
Topka. Topka dań. To była jedyna rzecz, którą jej kazałam przygotować.
To brzmi, jakbym w ogóle nic nie robiła.
Nie, robi Madzia dużo. A ja robię taki, o, plan sobie.
No. To jest tak. Pierogi całe moje życie, bo do pierogów można wszystko wsadzić.
A jakie?
Po prostu pierogi, bo dumplingsy możesz wszystko wsadzić do dumplings.
Skubana przeskoczyła tutaj.
Wyższy mental, po prostu psycha lata, lata. Zupa w zależności od ochoty, bo ja zupę po prostu nadwyżej,
Top dania.
No zupa to danie!
Top danie, zupa i drugie danie. I sobie wybiorę. <laughs>
Dobra, to kurde.
Deser.
Dobra, z deserów na pewno bym wybrała sernik i tiramisu. Do końca życia.
Sernik spoko, tiramisu fu, bo ma kawę. Dobra, to z deserów, ale powiedziałaś zupę, a jaka zupa? No danie konkretne, no bez przesady, no.
Dobra, rosół mogę całe życie.
Co chcesz z jej zupę? Okej.
Bo z rosołu też można potem wszystko <laughs> zrobić. Oprócz pomidorowej. Pomidorowej podziękuję. Nie, nie tak jak w tej piosence. Wszystko co z warzywami, czy tak czy siak, falafele, bla, bla, bla. I ciekawostka, nie ciekawostka i zarazem komentarz do mojej rodziny.
Mój tata uważa, że słodki obiad to nie obiad. <laughs>
Jezu, nie wiem, czy było słychać, ale mój brzuch tak zaburczał.
Tak!
Gadamy o jedzeniu, a ja dzisiaj zjadam jedną kanapkę. I batonika.
No to będzie całego ucina.
Odnośnie odżywiania. <laughs> Świetnie.
A jest godzina? O, 17. <laughs> Świetnie. Mój tata uważa, że słodki obiad to nie obiad. I najczęściej w domu była kłótnia na temat tego, że makaron z ryżem zapiekany z jabłkami z cynamonem to nie jest obiad dla niego.
Mhm.
I my w trójkę jadłyśmy, bo mam młodszą siostrę, a tata musiał i tak sobie zrobić coś innego, albo się oburzał, że nie ma nic innego, bo on nie będzie jadł.
Mhm.
Więc. A moja mama za to lubi sobie zrobić słodki obiad. Na przykład buchty jeszcze też na słodko, bo nie muszą być z sosem jakimś pieczeniowym, tylko po prostu.
Mhm.
Więc to jest takie, czy nie słodkie?
Ci chodzi o parzaki? Buchty?
Tak, to są bułki na parze, obojętnie, kluski na parze. Nie, kluski na parze nie.
To jak ty powiedziałaś?
Buchty.
O mnie to są parzaki.
Trafiliśmy na koniec świata.
<laughs> No buchty, staro, się nie mówi buchty.
A przecież nawet mieliśmy o tym kłótnię na zajęciach, na któryś z całą grupą, że kto jak coś nazywa, jak coś te głupie nazwy, co to są.
Możliwe, no.
Było coś takiego. A jeszcze jakaś dziwna inna była nazwa.
Możliwe. Bambuchy! O, bambuchy! U mnie są a jak ja powiedziałam parzaki.
Proszę.
Parzaki i bambuchy, ja to mówię na to.
Dobra, nie będziemy sprawdzać, jaka jest poprawna nazwa, bo nie ma sensu. Nie, nie ma sensu.
Dobra, mogę powiedzieć swoją topkę?
Nie. <laughs> Proszę.
Nie wiem, mam wypisane raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć rzeczy.
Mhm.
Nie wiem, jaką dać kolejność, ale dam pierwszą pasta alla carbonara.
A czemu Ala zrobiłaś?
Tak się na to mówi.
No?
Carbonara.
Dobra.
Potrawa kuchni włoskiej, kochani. Tak jak już dzisiaj wcześniej wspominałam. Oczywiście jest z makaronu, jajek.
Ale nic nie masz z Polski? Czy będziesz miał coś z Polski? Bo nie patrzę.
Poczekaj, zaraz ci powiem, czy coś jest z Polski. Jedno.
Okej, dobra, wybroniłaś się.
Jeśli podepniemy to, że to jest polskie.
Nie, nie to. <laughs> Dobra, no. Popatrzyłam jednak.
<laughs> I teraz tak, ja niestety nie miałam okazji jeść carbonary z guanciale. Nie jestem pewna, czy dobrze to mówię.
No.
Tylko, żeby się nie walnąć, to jest specjalność kuchni włoskiej, rodzaj dojrzewającej wędliny. Ja akurat zazwyczaj jem carbonarę z boczkiem, ale bez śmietany.
Mhm.
Jak ktoś by mi zrobił carbonarę ze śmietaną, to też bym się obraziła, bo udaję, że...
To jest przecież polska carbonara. Mm. O, ale to na przykład mac and cheese. Amerykański mac and cheese. Nie ruszyłabym. To jest taka chemia dla mnie.
A ja nie wiem, czy ja jadłam.
Znaczy to jest... Co tam się dodaje? 4 rodzaje makaron. Jezu, sera jest, śmietana, a te sery w Stanach to nie są takie do sera podobne, więc to już w ogóle.
Mhm.
Od kiedy ser kuźwa ma pomarańczowy kolor?
No,
Pomarańczowy, taki jasny pomarańczowy.
pomarańczowa jest na przykład Czy cheddar?
Ser jest...
Nie jest pomarańczowy? <laughs>
Nie, chyba aż tak. Po prostu mi się rozchodzi, że toksik jedzenie to nie dla mnie jedzenie. No, będziemy sprawdzać, jaki kolor ma cheddar.
O, nie mam internetu.
<laughs> Brak internetu ma kolor cheddar.
Dobra, masz farta.
<laughs> No.
Drugie na liście mam znowu pizzę.
Mhm.
Ale nie taką pizzę polską, taką, znaczy taką też zjem, nie ma problemu. Ale na przykład nie poleję całego kawałka z sosem czosnkowym, tylko zjem ją sobie raczej z oliwą, na przykład z oliwą z chili, z topka.
Z rozmarynem oliwa jest dobra na ten.
Tak, każdy rodzaj oliwy z jakimiś ziołami albo z czosnkiem, top.
O. Mm.
Uwielbiam pizzę. Kolejna rzecz, lubię pizzę na białym sosie. Zrobiony ze śmietany, czosnku, serka i ziół. Uwielbiam pizzę na białym sosie. Nie jem jej często.
Chyba nigdy nie próbowałam, bo nie wiem.
To spróbuj. Polecam. Pizzę na białym sosie. Znaczy z białym sosem. No, you know. Dobra. Następne mam na liście guacamole.
Ale to nie jest danie, przepraszam cię.
Wiem, ale chciałam to wtrącić, bo uwielbiam guacamole.
A inne przystawki jakie lubisz?
Salsy. <laughs> I nachosy. <laughs> No nie wiem, jakie inne przystawki.
O, ja za każdym razem, jak jest jakiś, nie wiem, półbankiet albo coś bardziej oficjalnego i są koreczki czy coś.
Mhm.
Bo ja tego potrafię wpierdolić całą masę. Po prostu, że w domu nie robię sobie koreczków.
Ale a jest koreczek, w koreczku jest oliwka?
No nie zawsze.
A lubisz tą z oliwką?
I ja lubię wszystko. Oprócz pomidorowej.
Jezu, jak można jeść oliwki?
Ale wolę oliwki właśnie na przykład te z Turcji, bo tam zostaje pestka i one całkiem też inaczej smakują. Znaczy dobra, ta pestka może przeszkadzać na bycie Polką, bo jak to pestki, <laughs> jak to pestki, jak to oliwki z pestkami, ale kurde, jak coś jest z danego kraju i jest równo ściągnięte z tego krzaczka, kurwa, jakie to jest dobre, jakie to jest dobre.
Mhm. Mhm.
To jakby jeść niepolskie jabłka w Polsce. No tak średnio.
No.
Znaczy jest tyle odmian, że to już nieważne.
Więc wypisałam sobie po prostu meksykański sos na bazie awokado.
<clears throat> Mhm.
Jakby ktoś pytał, co to jest guacamole. Pff, pff, jak można nie wiedzieć.
Mhm.
<laughs> Uwaga! Razem z guacamole, z pizzą, z carbonarą na mojej liście są tosty! Jak mogłoby ich tam nie być? Uwielbiam tosty, mam raz, to już mówiłam to tyle razy, ale uwielbiam tosty.
Na chlebie pszennym. Na pieczywie pszennym.
Na pieczywie, nieważne czy pszennym, a nawet na tym ciemnym jest też pyszny. Nawet
Jak tosty nie na pieczywie?
w sensie nie na tostowym.
Okej.
Wszystkie inne rodzaje pieczywa są pyszne do tostów.
No.
Tostowe czasem też, ale wolę te zwykłe. I kolejna rzecz, pomidorówka. Ta właśnie o tej przepis, co wam powiedziałam, ja bardzo często po prostu to jem. Musiałam dać tosty i pomidorówkę, bo to jest moje podstawowe żywienie tutaj.
Mhm. To jest twoja krew. To jest twoja krew i twój mózg.
Płynie nas temu Sorry. O, jednak mam jeszcze dwa. I teraz tak, japońska potrawa sushi. <laughs> Bo po prostu lubię sushi. Ale raczej nie mam tam jakichś nie wiadomo jakich surowych owoców morza. Zazwyczaj jest to po prostu albo paluszek krewetkowy, ten taki, ten, nie chcę...
Surinami? Coś takiego? Nie wiem.
Surimi, co?
Nie wiem.
Albo łosoś. Mam jeszcze na liście takie danie, które jest w moim mieście rodzinnym.
Mhm.
Jest ono w jednym z barów z taką
Kuchnia.
azjatyckim jedzeniem i nazywa się King Kong.
Mm.
Moi kochani, w Baodiebie, w moim mieście, w Szkowie jest King Kong, który jest tak dobry. Jest tak dobry. To są małe, pocięte filety z panierką w sosie czosnkowo-cebulowo-sezamowym na ostro, ale tak słodko-ostro.
Mhm.
Jezu, ja jak przyjeżdżam, to ja zawsze to biorę, się rozpływam, to jest takie to...
To jest taki sos słodko-kwaśny? Coś takiego? No.
Nie słodko-kwaśne, słodko-ostre.
Okej. Okej.
To jest pyszne. Naprawdę, to jest takie pyszne, nie mogę wytrzymać bez tego, tak bym już to zjadła.
<laughs> Aż tak bardzo?
Tak, naprawdę jest takie pyszne. Naprawdę, ja za każdym razem wracam i to biorę. A teraz wróciłam, poczekaj, teraz wróciłam i mój tata zamówił mi King Konga i zamówił coś złego i nie mieliśmy King Konga.
Ja wiem, że to nie jest kebab, ale teraz mam ochotę na kebaba. No. No. Au.
A tak bym zjadła King Konga.
Bolało.
I jeśli zjecie King Konga w innym barze niż ten, o którym...
Słowo King Kong się tu tyle razy powtórzyło.
niż innym barze niż ja wam poleciłam, to i wam będzie nie smakował, to nie dlatego, że wam nie smakuje, tylko dlatego, że nie jedliście w tym moim. Pu!
Czyli to jest takie twoje stałe jedzonko w stałym miejscu. To u mnie w stałym jedzonko w stałym miejscu to jest jak jeździłam przed zajęciami do Katowic po kawusie z Maczka, dzięki bonifikarcie od znajomych, przez chyba 3 miesiące prawie, że codziennie, więc wymyślałam już z tymi kawami.
Nie wiem, czy tak można mówić o tym.
Nawet jeśli nie, to powiem, bo i tak nas
McDonald nie obejrzy.
możemy oznaczyć. <laughs>
<laughs>
Tak, tak jak wtedy tą Wersow oznaczyliśmy, po prostu.
Tak?
Tak, ja ją oznaczyłam na YouTubie w hashtagu Wersow, czy coś takiego. A nie, że osobę. No. Nie, no bo było w odcinku, więc to nie jest błąd merytoryczny.
Ok. No tak.
No. I sobie jeszcze kupowałam jakąś bułkę, a po prostu jakiś rogalika, zazwyczaj 2 rogaliki. Siedziałam sobie pół godzinki jeszcze na rynku w Katowicach i jechałam tramwajem z powrotem do Chorzowa.
Bułka. Dwie bułki. Kiełbasa.
A, że wuszt.
<laughs> Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
<laughs> No, że wuszt, tak? Że wuszt.
Wszystko?
Myślę, że tak, jesteśmy teraz już jakby, no, pocisło nas ostatnie parę minut, ale
Tak, bo rozwodowa się 3 razy para, bla, bla, bla.
bla, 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 bla.
<laughs>
Na pewno chciałybyśmy na przykład polecić, jeśli będziemy mieć jakimś cudem pieniądze wreszcie, to może byśmy coś sobie ugotowały dobrego, więc polecanki, może bez przepisu, ale z przepisem czemu też nie. W komentarzach na YouTubie czy na Instagramie dajcie znać.
Tak, możecie nas znać. Jeśli ktoś chce z nami zjeść, to zapraszamy do Wrocławia, pójdziemy się nażreć czegoś dobrego na przykład. Albo ja wrócę do Wyszkowa i pójdę z kimś na King Konga. Błagam, pójdźmy na King Konga, to jest takie dobre.
<laughs> O, i jak macie jakieś pomysły też na następne odcinki, to dajcie po prostu znać.
O czym chcielibyście posłuchać naszego pierdolenia?
Tak. No, słowo, odcinek o pierdoleniu też po prostu też będzie na pewno.
Tak.
<laughs>
To co? Słyszeliście dzisiaj i głośno.
Starą. Widzimy się za tydzień. Nara!
Bye!